Potrafiłam zjeść 5 schabowych w ciągu dnia i to jest po prostu taki drań. Dobry wieczór, kochani. Witam Was w mukbangu. W nawiązaniu do zeszłorocznego mamy focaccię, czyli tak jakby była wtedy pizza. Były naleśniki, więc mam naleśniki z kremem czekoladowo-orzechowym, pokruszonym lotuskiem. Mam do tego proteinowy jogurt jagodowy. Mam oczywiście domową kapuchę kiszoną i ogórki. Mam pesto bazyliowe, kolendrę i tutaj mam obiadek, czyli indyk w pesto bazyliowym z ryżem i brokułem. Jeszcze oczywiście herbatkę w moim nowym ulubionym kubku. Tutaj na laptopie mam od Was pytania. Jeżeli Wy macie coś do jedzenia, no to teraz jest idealny czas, żebyśmy razem coś zjedli. Włączcie sobie do jakiegoś posiłku, do przekąski. Są to moje dania dzisiejsze z cateringu, podwieczorek, obiad i kolacja oraz moje dodatki, żeby nieco lepiej to wyglądało, bardziej atrakcyjnie. I domowe kiszonki, ketchup, kolendra, sosy, ciasteczko. Grzeję właśnie obiad. Przy okazji związałam włosy, bo stwierdziłam, że będzie mi nieco wygodniej. Teraz jak widać leci para. Przynajmniej będzie smacznie, bo ja nie wiem, czy wspominałam, ale nie toleruję zimnego jedzenia. U mnie musi być albo gorące, albo zimne, w sensie lody, bo nie toleruję nic letniego. Póki jest ciepłe, spróbujmy sobie razem. Posiłki na słono czy na słodko? To zależy, bo ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie, tak wiecie, na słono czy na słodko. To zależy od ochoty. Jak na przykład śniadania uwielbiam jeść na słodko, tak kolację zdecydowanie wolę jeść na wytrawnie. Nie umiałabym Wam powiedzieć. Umiałabym bardziej powiedzieć, który konkretnie posiłek na słodko bym wybrała, nie wiem, naleśniki gofry versus pizza burger, a na słono czy na słodko nie ma reguły, zależy od ochoty. Czy zespół po Pani odejściu nadal będzie grał na weselach? Oczywiście, że tak. Tutaj reguły, że ja odeszłam z zespołu, no to już jakby zespół się wali. Absolutnie. Byłam tam 6 lat. Skład podczas mojej obecności również się zmieniał, więc jak najbardziej. Bardzo Was przepraszam za tę zmianę kadru, ale nie wiem, czemu ja tam w ogóle nagrywałam. Wiem, dlatego że w zeszłym roku nagrywałam w takiej perspektywie i byłam w innym mieszkaniu, nie w swoim. Szukałam sobie jakiegoś takiego ogarniętego kadru, a przecież ja mam stół, mam krzesło i mogę normalnie jak człowiek usiąść z herbatką, z jedzonkiem. Czy masz dużo przyjaciółek, co uważasz o relacjach w dorosłości? Ja tak naprawdę mam jedną przyjaciółkę, którą mam już od szóstej klasy podstawówki. Z 13 ponad lat się przyjaźnimy. Utrzymujemy bardzo dobre kontakty. Jakoś tak nas los pokierował, że mieszkałyśmy obok siebie w Łomży. W Warszawie nie mieszkamy tak blisko, spotykamy się już rzadziej. Wiadomo, jak to jest w dorosłym życiu, natomiast utrzymujemy te kontakty przez tyle lat, nasza przyjaźń jest cały czas. Czasami mamy taki okres, że się nie widzimy, czasami mamy taki okres, że się widzimy. Zawsze o sobie pamiętamy, że się nie widzimy miesiąc, dwa, to i tak mamy o czym rozmawiać.
Czy sądzisz, że można zdobyć koleżankę w pracy? Jasne, że tak. Ja miałam o tyle szczęścia, że mam super koleżanki w pracy, mamy bardzo dobre relacje, mogę z nimi porozmawiać o wszystkim. Tworzymy takie w porządku grono, też spotykamy się czasem poza pracą i myślę, że nawet można nawiązać relacje przyjacielskie, bo w sumie z dwiema mam takie bliższe relacje, że porozmawiam o wszystkim. Oczywiście nie tak jak z moją tą jedyną przyjaciółką, ale naprawdę spokojnie w pracy da się nawiązać. Myślę, że w pracy da się nawiązać bliższe relacje niż właśnie w szkole, bo ja akurat ani na studiach, ani w szkole średniej czy w podstawówce nie poznałam przyjaciółki żadnej. Madzią się znam po prostu z osiedla, blisko siebie mieszkamy. Myślę, że bardziej w pracy niż w szkole średniej. Oczywiście dajcie znać, jak to jest u Was, bo różnie to może być. Kolejne pytanie. Jak to się zaczęło, że zaczęła Pani śpiewać? Piękne pytanie, uwielbiam na nie odpowiadać. Otóż jak miałam jakieś 2-3 lata, to musiałam zrobić koncert na każdej studzience. Na każdej, absolutnie każdej studzience, jak przychodziłam, dawałam, czy byli ludzie, czy nie, ja musiałam zrobić koncert. Potem taka znajoma zapisała mnie na lekcję śpiewu, potem do szkoły muzycznej, potem tańce i tak ta moja kariera się powoli rozwijała. Szkoła muzyczna, tańce, później studia muzyczne, studium wokalno-aktorskie i tak zaczęłam śpiewać. A jeśli chodzi o taką jeszcze lepszą relację, jak miałam 2 miesiące, do mojej kołyski wpadła taka kartka świąteczna, która grała, to już w jakiś sposób tam się poruszyłam i wtedy wiedzieli, że ja już będę, wiecie, mega ogarnięta muzycznie. Jeśli można to tak nazwać. Jak radzisz sobie z niestrawnością, problemami żołądkowymi? Miewam je dość często, jeśli sobie pozwolę na jakieś zakazane jedzenie, bóle brzucha czy coś. No, jak każdy człowiek. Kładę się, odpoczywam albo nie wiem, nie mam czegoś takiego, że piję ziółka albo biorę leki. Absolutnie czekam, aż mi przejdzie i zazwyczaj przychodzi, nie? Mam jakiegoś złotego środka, jak sobie radzić z tymi niestrawnościami, po prostu czekam, aż mi minie. Pytanie, które jest po prostu wielokrotnie powtarzane. Czy miałaś zaburzenia odżywiania? Miałam. Miałam ogromną obsesję i lęk przed przytyciem. Niestety musiałam zrobić to teraz to dla zdrowia. Nie będę ukrywać, że czasami jeszcze mam takie myśli, ojej, nie wstawiaj tego, bo wyglądasz grubo albo coś. To jest taki, wiecie, babski mózg, który źle siebie widzi. A potem patrzę na to zdjęcie i mówię, Boże, co ty gadasz? Co za głupoty gadasz? Każdy z nas ma taki etap, że ojej, jak grubo wyglądam ja. Nie znam dziewczyny, która by nie oceniła siebie, nie wstawiaj tego, bo grubo tu wyszłam, która, nie wiem, na przykład przyjdzie i ja tego nie będę jeść, bo jestem gruba. Wiecie, jakby każda z nas ma w jakiś sposób obsesję na tym punkcie. Jedna mniej, jedna bardziej. Jest coraz lepiej i mam nadzieję, że już tego nie ma. Pytanie idealne. Nie uważasz czasami, że powinnaś jeść więcej, bo jesteś za chuda? No słuchajcie, przytyłam prawie 5 kilo, więc chyba jem więcej, nie? Teraz uważam, że jestem normalna.
I tyle. Także pytanie może już nieaktualne, może ktoś obejrzał stare rolki. Umiesz pływać, nurkować, tak? Umiem pływać. Nurkować to chyba nie jestem jakimś zawodowym nurkiem, wiecie, o co chodzi. Ale jak najbardziej, jak trzeba, to zanurkuję. Popływać też popływam na plecach, na brzuchu. Na bombę też wskoczę. Czy jest Pani zadowolona ze swoich wyborów życiowych? Studia, praca, życie w Warszawie? Bardzo. To jest spełnienie moich marzeń, ponieważ ja, będąc w liceum, przyjechałam kiedyś do siostry do akademika. Wiecie, taki wypad na weekend. Takie, Boże, jak ja bym chciała tu mieszkać, jak ja kocham to miasto. Chciałabym tu żyć, chciałabym tu kiedyś mieć mieszkanie. Wiecie, o co chodzi? Takie po prostu marzenia nastolatki, które się, słuchajcie, ciężką pracą mi spełniły. Jestem bardzo wdzięczna. Nie ukrywam, że harowałam, no bo wiecie, praca na 3 etaty. Zwykła praca, wesela, Instagram, śluby i tak dalej, więc ja naprawdę harowałam, żeby to mieszkanie tutaj mieć, a w Warszawie czuję się po prostu szczęśliwa. Czuję, że to jest moje miejsce, czuję się tutaj bezpieczna wbrew pozorom właśnie. I tak, jestem mega spełniona, mega szczęśliwa. Jestem zadowolona w 100%. Na ten moment nie chciałabym nic zmienić. Chciałabyś mieć jakieś zwierzątko? No, miałam psy, miałam koty, miałam, słuchajcie, patyczaki, tak, chyba każdy to miał. Ja niestety nie mam takiej ręki do zwierząt. Nie umiem ich wychować, nie mam do nich takiej cierpliwości. To nie znaczy, że ich nie lubię, ale po prostu na ten moment nie chciałabym mieć zwierząt. Masz rodzeństwo? Często dostaję to pytanie. Mam brata, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli to ogląda, Marcin. On mnie motywuje, żebym właśnie nagrywała filmy i tak dalej, więc bardzo mnie w tym wspiera, daje mi konstruktywną krytykę i trzyma za mnie kciuki. Także dziękuję, Marcin, że jesteś i że mnie wspierasz. Gdybyś mogła jeść do końca życia jedno danie, co to by było? Pizza. Zdecydowanie. Ja jestem fanem pizzy. Dla mnie pizza to jest top of the top. Pizza to jest nadjedzenie. Słuchajcie, ja przez niecałe 2 lata raz w tygodniu jadłam pizzę albo 2 razy. I teraz jak jestem na cateringu, to po prostu jej nie jem. Chociaż 2 razy miałam ją w cateringu. Częściej miewam na przykład focaccię. Ona jest taka fajna, gruba, mięciutka, więc mega. Pyszna. Mega dobra. Chociaż lepsza jest taka podgrzana we frajerze. Pizza na świętowanie, pizza na godziny, nie wiem, na obiad, na kolację, na wyjście, na wyjazd, na Włochy pizza. To jest totalnie moje szczęście, moje spełnienie marzeń. Pizzę na słodko nie jadłam, kochani, w ogóle ja. Więc czas to zmienić, czas to po prostu zmienić. Mogłabym jeść pizzę do końca życia codziennie, na każdy posiłek i nie sądzę, żeby mi się znudziła, naprawdę. Mrożona, jakakolwiek. Włoska, nie włoska, gruba, chamska, każda.
Jesteś zadowolona ze swojego życia, nie czujesz się samotna. To, że ja nie pokazuję życia prywatnego, to nie znaczy, że jestem samotna. Jak widzicie, powiedziałam Wam teraz o mojej przyjaciółce, której na vlogach nie ma. Domyślam się, że nie będzie, bo szanuję jej prywatność, nie jest ona osobą publiczną. Tak samo nie pokazuję rodziny, więc absolutnie nie czuję się samotna. Słyszałam kiedyś piękne powiedzenie, że możesz być otoczony ludźmi, a czuć się samotnym. Więc to jest w serduchu, kochani. Jeżeli dobrze się czujesz sam ze sobą, to zawsze będziesz szczęśliwy, więc ja, czy jestem z ludźmi, czy jestem sama, jestem szczęśliwa, jestem bezpieczna, jestem spełniona. Więc absolutnie, absolutnie nie czuję się samotna. Moje serce wypełnia spokój i radość. Gdzie widzisz siebie za 5 lat? Tutaj? Albo w domu. <gasps> Tak, w domu. Widzę siebie w domu, no. Widzę siebie w domu z wyspą, na której będę dla Was nagrywać. W Warszawie, w domu. Jak nie w domu, to już stawiającą dom, budującą dom. Nie mam pytań, ale chciałam napisać, że bardzo miło ogląda mi się Twoje filmy na YouTubie. Jedzenie, które kojarzy Ci się z dzieciństwem to... O, kochani, z dzieciństwem proste. Biała buła z masłem, kiełbasą i keczupem oraz monte. To są dwa dania, które ja katowałam. Biała buła albo smażona żywiecka, babcia mi smażyła żywiecką. Czyli w sumie kiełbasa, której teraz w ogóle nie jem, po prostu mam mega od razu do kiełbasy. Więc biała buła z kiełbasą i monte. Ja w ogóle słodyczy nie jadłam. Ja byłam bardzo mięsnym dzieckiem. Bardzo, o Jezu. Ja potrafiłam zjeść 5 schabowych w ciągu dnia i tyle. Bez chleba, bez ziemniaków. Samo mięso, o skwareczki, boczek. Ja byłam mięsnym dzieckiem. Mi nic do szczęścia nie było trzeba. Keto dziecko. Nie jest to łatwe tak rozmawiać i jeść. Nie jest to w ogóle w porządku tak jeść i gadać, nie? Nie jest to kulturalne. Biała buła, monte, żywiecka, kiełbasa gotowana. No w sumie kiełbasa w każdej postaci. I jeszcze katowałam zapiekanki, słuchajcie. I buła, szynka, ser. To było moje standardowe śniadanie. Gdybyś miała jeść do końca swojego życia... Okej, to takie podobne było. I dlaczego? Aha, bo w tamtym nie było dlaczego. Bo kocham pizzę. Kocham Włochy. Kocham gluten. I tyle. Jakie studia skończyłaś? Czy polecasz ten kierunek i czy było ciężko? Pozdrawiam. Ja również pozdrawiam. Skończyłam pedagogikę przedszkolną i wczesnoszkolną. Skończyłam filologię polską. Czy było ciężko? Że studium wokalno-aktorskie oraz musical w Warszawie? Nie było ciężko. Słuchajcie, ja robiłam dwa kierunki jednocześnie, dałam radę, więc na luzie wy też sobie poradzicie. Były momenty, wzloty i upadki jak wszędzie. Słuchajcie, są dni, w których jest mega ciężko, a są dni, w których jest luz. Czy wspominam to dobrze? Zakuć, zapomnieć, nie? Najlepszy czas to był liceum totalnie top of the top.
Jaki jest Twój ulubiony deser? Ej, nie wiem. Lody. O, dobra, wiem. Lody i ciasto drożdżowe. W każdej postaci. Drożdżóweczki, bułeczki, cynamonki, dużo, dużo ciasta drożdżowego oraz lody. To jest mój deser top. Czy gdybyś musiała przytyć 15 kg dla zdrowia, to dałabyś radę? Tak. Nie byłoby to łatwe, absolutnie. Musiałabym powoli, tak jak teraz, akceptować każdy kilogram. Oswajać się z tym? Jeśli byłoby to dla zdrowia, oczywiście, że tak. Jak poradzić sobie z przytyciem? Pomoc terapeuty zdecydowanie w tym ułatwia. Ja oczywiście udałam się o pomoc, bo sama bym sobie z tym nie poradziła, oszukiwałam się latami. Sobie przytyłam, to od razu schudłam. Mówiłam, że tak bardzo ciężko mi przytyć, ale to jest łatwo, gdy w głowie sobie zmienisz, nie? Natomiast gdy się oszukujesz, to nie jest łatwo, ale z pomocą terapeuty jak najbardziej jest to możliwe, jest to do przepracowania. Absolutnie nie jest to łatwy proces, żmudny. Są momenty, w których płaczesz, jesz i płaczesz, a są momenty, w których budzisz się rano i stwierdzasz, a, w sumie spoko wyglądam, nie jest źle. Więc to wszystko siedzi w głowie, tylko w głowie. Ile myślisz jesz dziennie kalorii, plus minus? Pozdrawiam cieplutko. Ja również pozdrawiam. Nie wiem, nie chcę wiedzieć i tyle. Nie chcę naprawdę. Może chciałabyś opowiedzieć swoją historię o wadze, aktywności fizycznej, braku miesiączki? No to już opowiedziałam w sumie, kochani. Moja historia zaczęła się tak, że ja sobie po prostu chciałam schudnąć. Jak szłam z gimnazjum do liceum, chciałam być nowa ja, wiecie, nowy rozdział w życiu. Ale schudłam, potem chciałam schudnąć jeszcze więcej, jeszcze więcej. Trochę się w tym zagubiłam, zapętliłam, schudłam za dużo, straciłam miesiączkę w sumie jak większość dziewczyn, które za bardzo schudną. Już bałam się przytyć. Bałam się wrócić do wagi sprzed, ale w sumie było mi dobrze w takim ciele. Nie chciałam tego zmieniać. Wiem, że dużo osób zarzucało mi uzależnienie od aktywności fizycznej i jakby obsesję na tym punkcie. Nie. Mogę śmiało stwierdzić, że rozmawiałam z moją panią terapeutką i absolutnie nie mam z tym żadnego problemu. A to, że sobie mam gorącą serię, to na przykład jak ktoś ma gorącą serię nauki języka angielskiego, no to on też ma obsesję na tym punkcie? Myślę, że nie. Po prostu fajnie widzieć ileś tam dni z rzędu aktywności, co nie? Najlepszy deser pistacjowy, jaki Pani jadła i gdzie go można kupić? Wydaje mi się, że we Włoszech jadłam najlepszy pistacjowy deser i był to właśnie croissant z pistacjami, tam te nadzienie się wylewało, po prostu we Włoszech są zupełnie inne pistacje niż u nas, a tutaj to chyba będzie ten, który tak jakby zrodził moją miłość do pistacji, czyli cynamonka z pistacjami w Baja, wegańska cukiernia.
Tak mi się wydaje. O, ale wiecie co? Te takie spłaszczone krosanty, spłaszczone z kremem w Vita Cafe. To jest też coś cudownego, więc jeżeli macie ochotę, to możecie spróbować, bo to jest takie bardzo pistacjowe. Ojej, ale w sumie jak teraz zaczęłam mówić, to jeszcze baskijski sernik w Zoli, ten pistacjowy. Nie da się wybrać jednej najlepszej rzeczy, ale chyba Mediolan i croissant w Aroma Cafe chyba, to tak się nazywało. To chyba był mój taki najlepszy deser w życiu. Do jakiego jedzenia masz największy sentyment ze względu na przykład na dzieciństwo? No to właśnie wydaje mi się, że to ta buła z mięsem. Tylko że zobaczcie, ja w dzieciństwie jadłam montę, gdzie teraz w ogóle nie jem montę. Nie pamiętam, ile lat nie jadłam montę. Kiełbasy nie jem w ogóle. Białej bułki czasami zjem, ale tak, żeby pałać do niej miłością, to nie. Więc to jest takie bardziej wspomnienie niż sentyment, bo to wszystko, co jadłam w dzieciństwie, to chyba się przejadłam za dużo i teraz już, jak byłam mięsnym człowiekiem, to teraz jestem średnio mięsnym człowiekiem, ale staram się to mięso zjeść, żeby dostarczyć żelazo i białko każdego dnia. Czy masz swoje ulubione danie obiadowe? Wydaje mi się, że tak. Będą to gołąbki mojej mamy z ziemniaczkami, z koperkiem. Będą to skrzydełka w miodzie. I teraz się śmiejcie wszyscy ze mnie, ale schabowy, ananas, ser żółty, piec. Pyszne. I do tego suróweczka spora, marchewki i majonezu. Ojej. Tak. Czy masz jakieś rady? Jak pogodzić się z przytyciem kilku kilogramów w celu wyjścia z zaburzeń odżywiania? Po prostu. Nie ma na to rady, słuchajcie. No już to widzę, że się pytanie przewija. Bo widzę, że też macie z tym problem. Nie ma rady. Pomoc bliskich, wsparcie bliskich. Jeżeli ty słyszysz od nich: ej Ania, ale ty wyglądasz teraz super. W ogóle nie widać, że przytyłaś. Jak słyszę takie teksty, to jest mi od razu tak, wiecie, lżej. Bardziej by mnie striggerowało, gdyby ktoś powiedział: nie no, poprawiłaś się i lepiej wyglądasz. Wolę tak, że wyglądasz ładnie, zdrowo i nie widać, że przytyłaś. Także wsparcie bliskich, wsparcie terapeuty. No i ty musisz w głowie sobie ustalić, po co to zrobiłaś. Nie mówisz sobie, ulałam się i tak dalej, tylko mówisz sobie, przytyłam, odzyskałam wagę, wyzdrowiałam, to mi było potrzebne. Tłumaczysz sobie cały czas cel, w jakim to zrobiłaś. Jak odzyskać sytość po anoreksji? Jeżeli dasz głodowi ekstremalnemu ujście, to jest bardzo trudnym procesem. Głód ekstremalny to jest po prostu taki drań. Ile ja się napłakałam z nim, to słuchajcie, dramat. Bo on jest taki wredny, że ty myślisz, że ty masz na przykład, nie wiem, kompulsywne objadanie A ty po prostu zjesz ogromną ilość kalorii, ty się budzisz rano, ty masz żołądek przyschnięty do pleców. Dalej jesteś głodny. Jeżeli ty dasz temu głodowi ekstremalnemu znak, ok, wygram z tobą, najem się i cię zaspokoję, ten głód już przychodzi słabiej, słabiej, słabiej. Jeżeli ty odzyskasz poziom tłuszczu, tkanki tłuszczowej, to ty odzyskasz sytość. Nie ma innej drogi, że ty sobie zapchasz się górą warzyw, zapełnisz żołądek, opijesz się, nie wiem, kolą zero czy czymkolwiek. Nie, to tak nie działa. Ten głód jest po prostu tak silny, że ty byś zjadła cokolwiek. Ja się na przykład budziłam o 3 w nocy i wyobrażałam sobie, że ja jem, nie wiem, suchą bułkę, cokolwiek, żeby tylko nie czuć tego głodu. I jak ty już mu dasz ujście, to on się wtedy odpala i lecisz po bandzie. Widzę, że pytania się powtarzają, także na tym będziemy kończyć. Spokojnie, nie martwcie się, ja to sobie teraz na spokojnie dokończę. Zmontuję tego vloga i wrzucę go Wam. Jeżeli taka forma Wam się podoba, to jestem chętna na kolejny, a może nie mukbang, a może po prostu, nie wiem, zjedz sobie obiad ze mną, zjemy sobie coś, pogadamy, miło spędzimy czas. Dzięki, że jesteś, zostawcie łapki w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!